Już po raz ósmy w Białymstoku odbył się konkurs recytatorski twórczości Karola Wojtyły Przekroczyć próg nadziei. Uczestniczyło w nim ponad pięćdziesięciu recytatorów. Konkurs zorganizowano w ramach Dni Kultury Chrześcijańskiej.
Moje życie przestanie zależeć od wagi głęboko we krwi. I od znużenia mych stóp już nie będzie odsuwać się droga. Pochłonie mnie nowy czas, który w oczach gasnących już lśni, a będzie mieszkał z mym sercem. I wszystko się wreszcie nasyci i myślą zostanie na powab. A wówczas otworzę mą pieśń i pojmę z niej każdą głoskę. Otworzę wówczas mą pieśń skupioną nad całym twym życiem. Zdarzeniem ogromnie jasnym i prostym, które w każdym człowieku poczyna się jawnie i skrycie. A we mnie stało się ciałem i okazało się w pieśni. I doszło do wielu ludzi, w których znalazło swą przestrzeń.
Ten konkurs nie klasyfikuje uczestników w żaden sposób. Praktycznie każdy, kto ma ochotę zmierzyć się z poezją, prozą, w ogóle z twórczością Karola Wojtyły, ma szansę wziąć udział w tym konkursie. I to jest chyba najcenniejsza rzecz, jaka nam, jurorom, tu się przytrafiła. Niemniej wśród uczestników tej ósmej już edycji konkursu mieliśmy sporą grupę ludzi przygotowanych, teksty przemyślane i co najistotniejsze, przeżyte. Mnie osobiście jako przewodniczącego jury cieszy fakt, że ta młodzież próbowała podjąć dialog, podjąć rozmowę ze sobą, ze swoim wnętrzem. Ten dialog, który jest szalenie trudny, bo twórczość Karola Wojtyły zawsze sprawia kłopot nawet dojrzałym artystom, dojrzałym wykonawcom. W wypadku tego konkursu tym cenniejsze jest to, że robią to młodzi ludzie, niedoświadczeni. Dla nas jest to znakomita okazja do wspólnego dialogowania, wspólnego bycia ze sobą i ze słowem, bo słowo jest tu najważniejsze.
Zadaniem dorosłych jest stwarzać okazję młodzieży do tego, żeby poznawali swoje możliwości, żeby przekraczali swoje możliwości, żeby zdobywali doświadczenie Także w zakresie monologu wewnętrznego poezja Wojtyły jest znakomitym materiałem na monolog wewnętrzny, na prowadzenie dyskusji z sobą o Bogu i o tym, jak wiązać niebo i ziemię. A Wojtyła nie kombinuje, nie oszukuje. Wojtyła z ogromnym natężeniem i bar- w taki bardzo szczególny sposób zastanawia się, jak pogodzić to wszystko, co jest dramatem i to wszystko, co jest ufnością.
Najczęściej są to, powiedziałbym, stety, bo nie niestety, ale teksty najbliższe ich wrażliwości, ich doświadczeniom życiowym. To jest w ogóle problem, jeśli chodzi o twórczość Karola Wojtyły, która jest zbyt dojrzała dla wieku wykonawców. Więc sięgają najchętniej do tekstów przede wszystkim ze sztuk Karola Wojtyły. Tam odnajdują dialogi, odnajdują wypowiedzi młodych bohaterów. Myślę, że to jest chyba im najbliższe.
Szliśmy właśnie prawą stroną rynku, gdy Andrzej odwrócił się i rzekł: czy chcesz być moją towarzyszką życia? Tak powiedział. Nie powiedział, czy chcesz być moją żoną, ale moją towarzyszką życia. Było więc przemyślane to, co zamierzał powiedzieć. Mówił zaś, patrząc przed siebie, jakby się lękał wówczas czytać w moich oczach, a równocześnie jakby chciał zaznaczyć, że przed nami jest jakaś droga. Nagle błysnęła mi myśl. Pomiędzy profilem Andrzeja a wieżą Starego Ratusza w naszym mieście dziś między godziną piątą a szóstą po południu, gdy Andrzej poprosił mnie o rękę.
Jury konkursu, oceniając bardzo wysoki poziom recytatorów, przyznało aż dwanaście wyróżnień. Laureatką trzeciej nagrody została Martyna Poznańska. Jury przyznało też dwa równorzędne drugie miejsca. Otrzymały je Adrianna Winnicka oraz Ewa Romantowska. Laureatką ósmego konkursu poezji Karola Wojtyły Przekroczyć próg nadziei została Urszula Dziekońska z pierwszego liceum ogólnokształcącego w Białymstoku.
Wziąłem udział w tym konkursie e, dlatego, że uwielbiam poezję Jana Pawła drugiego. E, niosą one bardzo głębokie przesłania i ja jestem jedną z odbiorczyni tych przesłań i chcę nieść tą prawdę, którą niesie Jan Paweł drugi innym ludziom, być może w inny sposób zinterpretowaną.
Sama poezja ma w moim życiu wielkie znaczenie, a tym bardziej poezja Wojtyły, która w, zawiera w sobie ogromną filozofię, w, w pewien sposób trudną do odebrania, ale z drugiej strony bardzo prostą i uczy nas pewnego podejścia do życia.
Tak samo i mnie.
Ta poezja, jak już mówiłem, jest bardzo osobliwa i potrafi każdego człowieka czegoś innego nauczyć. Mnie nauczyła innego patrzenia na życie, innego patrzenia na innego człowieka. To pomaga w, w ogóle w codziennym życiu i w takim, nie wiem, egzystowaniu.